Witajcie. Ostatnio dostałem kilka wiadomości z zapytaniem: Tomek, jak uzyskać pewne kolory, jak uzyskać pewną ciągłość w swoich kolorach, jeżeli robisz zdjęcia. Jak to się dzieje, że niektórzy na Instagramie czy ogólnie na social mediach potrafią pokazywać to, co widzą w swój sposób, pokazując to też przez swoje kolory. I dziś opowiemy o tym właśnie, jak takie coś wykonać, jak wyróżnić się w tłumie, jak znaleźć swój własny styl. Do tego będziesz potrzebować zdjęć standardowo oraz Lightrooma, ponieważ dziś porozmawiamy o color mixerze, color gradingu i o presetach, które będziesz tworzył, aby być unikatowy, unikalny, jedyny w swoim rodzaju. Tak? To co? Zaczynamy? Chcielibyście stworzyć swój własny styl, chcielibyście zrobić swój własny preset. Może zacznijmy od tego, czym jest preset. Preset to jest nic innego jak zachowane zmiany w Lightroomie, tak aby nie trzeba było tworzyć danego ruchu za każdym razem. My jesteśmy nauczeni, że najczęściej presety już są tutaj jakby podyktowane pod styl fotograficzny, pod kolorowanie w jakimś tam klimacie, ale to jest nie tylko, bo możecie zrobić i nawet macie wgrane w Lightroomie już presety adaptatywne, czyli na przykład jak zobaczycie tutaj mamy do portretu, do nieba, do chociażby wyblurowania tła i tak dalej, i tak dalej. Możecie się tu fajnie pobawić, bo tu już macie jakieś tam klimaty i będzie Wam, o zobaczcie, jak ładnie się zmieniają zdjęcia, tak? Ale możecie mieć tak zwany swój dział, preset users, czyli user preset tak naprawdę i tu już będziecie robić swoje style, tak? Najczęściej jest to do koloru i ja też tak to robię, gdzie po prostu tworzę swój styl, stworzę jakby swój color grading, w jakiś tam sposób pokoloruję swój obrazek i zostawiam go sobie. Ten układ, te ustawienia właśnie zapisuję w postaci presetu. Jak zapisać preset? Bardzo proste. Słuchajcie, powiedzmy, że pozmieniacie coś, no załóżmy, zrobimy szybkie auto i zrobimy wszystko na maksa, podkręcamy, poszaleliśmy, jest super. Mamy przed, po, przed, po. Załóżmy, że nam się to bardzo podoba i chcielibyśmy to mieć już na zawsze, że za każdym razem, kiedy klikniemy, takie zmiany na zdjęciach się będą dziać, tak? Czyli będzie mega nasycenie koloru, jeżeli chodzi o naszej fotografii. Jedyne, co trzeba zrobić, to przejść na lewą stronę, w dziale preset, nacisnąć plusik, Create Preset I w tym momencie mamy nazwę presetu, czyli tak jak ja mam tutaj Boro Dark Black, czyli to jest ten mój styl, o który już nawet kilka osób się pytało, co jest miłe, że czyli jakiś tam styl zaczynam już mieć, że zaczyna być jakby rozpoznawalny. I nazwiemy go na przykład testowy preset. Preset, dobrze. Grupa. Grupa to jest tak naprawdę jakby w jakim katalogu. Jeżeli mamy, no to możemy dodać do już jakiegoś katalogu, którego mamy, a jeżeli nie, tworzymy nową grupę i robimy to YouTube. Tak, i będziemy mieć od tej pory w grupie YouTube preset o nazwie testowy preset. W kolejnym mamy okienku, co będzie włączało się do danego presetu. Tu z automatu mamy Treatment Profile, możemy to odłączyć. Basic, czyli wszystkie te podstawowe rzeczy, które zmieniliśmy tutaj na przykład, tak? Czyli white balance, exposure i tak dalej, i tak dalej. Ja osobiście, jeżeli robimy preset typowo pod kolory, to ja to odznaczam, tak? Nie chcę, aby moje zdjęcia były automatycznie poprawiany white balance, czy ekspozycja, kontrast i tak dalej, ponieważ zdjęcie zdjęciu nierówne. Mi zależy tylko na tym, aby na tym zdjęciu znalazło się kolorowanie, czyli ten styl, w którym ja chcę, żeby dane zdjęcie wyglądało, a resztą zajmę się już ja osobiście, tak? Czyli ja pobawię się autobalansem, czy balansem bieli, ja się pobawię dehaze'em, clarity i innymi częściami składowymi. Ty tylko narzuć mi, jak to zdjęcie będzie wyglądało w tych kolorach, a ja sobie szczegóły i detale sam ogarnę. Dlatego ja to odznaczam. Jeżeli ty uważasz, że nie, że ty chcesz, żeby właśnie za każdym razem balans bieli był poprawiany na ten, na który ty ustawisz. Proszę cię bardzo. Oczywiście wszystko możesz zaznaczyć bądź odznaczyć. Niemniej jednak, w razie czego później możesz się tym bawić, ale zaraz ci pokażę. No i załóżmy, że ja chcę, żeby tylko był color mixer, color grading, lens correction zostawiamy, high dynamic range wyłączamy, tylko ma zostać to, co się dzieje tu w kolorach. I robimy create. I od tej pory mamy zakładkę YouTube i tu mamy testowy. Co się stanie, jeżeli pójdziemy do następnego zdjęcia? Proszę.
Nic. Fajne jest to, że właśnie mając różne presety w danej grupie, możecie tylko po nich przejeżdżać, nie musicie nawet klikać. Zwykły przykład. Tu już jest jakby taki mój preset, który jest gotowy, do którego raczej już nie będę wracał, aby cokolwiek w nim zmieniać. Natomiast mam jakby z tych swoich testowych do pracy, mam presety, które już są w jakimś tam stylu porobione. I na przykład mamy za ciemno, blue hour, że wszystko wchodzi w niebieskim, to fajnie wygląda na przykład w zimowych. Tu mam takie filmowe tony. To jest na przykład właśnie grupa, gdzie ja tak naprawdę jeszcze się bawię, eksperymentuję, zmieniam i w razie czego poprawiam, aż wejdzie mi do, że tak powiem, głównego katalogu, czyli tutaj z wykrzyknikiem i wiem, że to już jest jakby taki gotowy, bo został przetestowany na wielu zdjęciach i to też jest bardzo istotne. W momencie, kiedy zaczynacie się bawić, testujcie na różnych zdjęciach. W dzień, wieczorem, o różnym natężeniu oświetlenia, czy to będzie mega pogodne, słoneczne niebo, czy jednak pochmurne, płaskie niebo, tak? Jak będzie wyglądały wasze, jak wasze kolorowanie będzie się jakby pokazywało na danym zdjęciu, aż dojdziecie do tego etapu, że ok, jest gotowe. I teraz właśnie to jest to. Powiedzmy, że pozmieniamy sobie wszystko i wrzuciliśmy to na kolejne zdjęcie, tak? I załóżmy, dobra, zróbmy tak, reset, wchodzimy w ten testowy, no i powiedzmy, ok, pobawiłem się, mniej więcej chciałem coś pozmieniać. Zamiast zapisywać to jeszcze raz, robimy prawy klawisz myszy, Update with current settings, czyli zupdate'uj ten preset już, na którym działamy, za pomocą tych ustawień, które teraz zmieniliśmy. Zrobimy update, color grading, znowu to samo, update. I teraz, jeżeli wrócimy tutaj, zrobimy reset i naciśniemy testowy, zobaczcie. To, co zrobiliśmy na zdjęciu wcześniejszym, te wszystkie zmiany wracają i są nadpisywane na danym presecie. No dobra. I teraz przejdźmy już do takich fajnych smaczków. Czym się różni color mixer od color gradingu? W prostym jakby tłumaczeniu. Color mixer jest to dział kolorów, które znajdują się na zdjęciu, tak? Czyli jeżeli ja wezmę tutaj, no wróćmy do tego zdjęcia, tak? Jeżeli ja wezmę tutaj i zrobię czerwony w dół, to on znika, no bo jest na zdjęciu, tak? I tu będziemy wybierać sobie jakby styl kolorowania, czyli ja zaczynam od tego. Taki tips and trick. Ja zawsze wchodzę w saturację, wszystkie kolory robię na 0 I od tego miejsca dopiero zaczynam dodawać koloru do tego momentu, w którym mi się podoba i już mam podwaliny, taki fundament do pierwszego jakby presetu, tak? Do takiego stylu. I teraz właśnie czym się różni color mixer od color gradingu? Zobaczcie. Wyciągnęliśmy wszystkie kolory i już nagle nie ma koloru, tak? Czyli mamy czarno-białe zdjęcie, nic z tym nie możemy zrobić. Jakby musimy zacząć dodawać kolory, żeby coś się zaczęło dziać. Natomiast color grading to jest nic innego jak nakładanie w odpowiednich częściach zdjęcia swojego już takiego dodatkowego koloru, tak? Mamy do wyboru, tutaj akurat mamy trzy. Mamy tak, midtones, czyli tony średnie, mamy cienie, czyli shadows i też mamy wysokie tony, czyli highlights. Możecie sobie to zrobić w taki sposób, będziecie mieć dodatkowe kilka fajnych funkcji. I teraz zobaczcie, czarno-białe zdjęcie, nie ma żadnego niby koloru. Natomiast zobaczcie, co się stanie, jeżeli zacznę wrzucać niebieski. Widzicie? Wszędzie w shadowsach, czyli w cieniach, nagle wszystkie cienie są niebieskie. Jaśniejsze bądź ciemniejsze, to zależy od intonacji, jakby od siły cieni. I oto w takim magicznym dodałeś kolor, tak? To samo się wydarzy, jeżeli pójdziemy w highlightsy i zrobimy sobie żółty. Widzicie? Wszystko w żółtym, znaczy wszystko w wysokich tonach weszło w kolor taki żółty, pomarańczowy, no żeby bardziej, o to bardziej, no różowy będzie Wam jeszcze bardziej pokazywać. W cieniach mamy niebieski i jego jakby natężenie, a w wysokich tonach mamy róż i też jego natężenie. Pozostaje nam jeszcze midtones, czyli te tony średnie. Załóżmy, jeszcze bardziej zafiksujmy się. Mamy w tym momencie, pójdziemy w zielony. No i tak. Midtonesy często przeplatają się z cieniami, także w tym momencie jest zielony z niebieskim, a w wysokich tonach mamy nadal różowy. I to jest właśnie ta różnica między color gradingiem a color mixerem. W color gradingu dodajemy, narzucamy na daną płaszczyznę, na dany obszar zdjęcia jakiś tam delikatny akcent kolorystyczny. Natomiast w color mixerze tu już jest tylko zabawa na kolorach, które są na danym zdjęciu. Dlatego ja zawsze zaczynam od tego. Możemy sobie zrobić, wyzerować wszystko. Ja, taka sztuczka dla Was, ściągam saturację ze wszystkich kolorów do zera i zaczynam dodawać kolory do momentu, w którym jakby ilość koloru odpowiada mi na danym zdjęciu. No i wiemy, że czerwony jest tutaj wiodącym, dlatego sobie tutaj pozwolę jakby wrócić do zera. Orange. Możemy wrócić do zera Ale możemy też właśnie delikatnie go ściągnąć, bo właśnie tak jak stworzyłem ten moody color, taki dark black, czyli tak naprawdę ja zszedłem niemalże ze wszystkich kolorów do zera, oprócz czerwonego i pomarańczowego, żeby wróciły tony skóry i wrócił czerwony akcent, tak? Dlatego ten preset tak dobrze wygląda, kiedy jest dużo elementów czerwonych na zdjęciu. To nie zmienia faktu, że mam też inne presety. I na przykład tutaj pracuję powiedzmy nad trzema kolejnymi i mamy ciemny niebieski, mamy czarny niebieski, ale też mamy ciemny niebieski. Mamy taki właśnie, ostatnio nad nim pracowałem i bawię się właśnie taki klimat lata, gdzie jak zobaczycie, czerwony zszedł całkowicie, ale on na przykład lepiej będzie wyglądał na takim zdjęciu. Sobie zrobimy o, załóżmy, jak będzie to wyglądało tutaj. Pyk, lato. Jest całkowicie inny kolor. Widzicie? Możemy zrobić ciemny niebieski, inny tutaj prawie czarno-biały wychodzi. Zaczynamy od tego. Tu tak naprawdę w color gradingu zaczynamy dopiero dodawać takie smaczki. Zobaczcie, zwykłym moim dark blue midtonesy, highlightsy są na zero. Delikatnie dodałem niebieskiego w cieniach. I to jest koniec. Cały preset. Pościągałem mnóstwo koloru. Pobawiłem się trochę, nawet hue nawet nie dotknąłem. Trochę się luminacją pobawiłem. Saturacja, dziękuję. Mamy preset. Zapisujemy i eksperymentujemy. Pamiętajcie, zawsze możecie coś dodać, zawsze możecie coś odjąć, zapisać, nadpisać, zrobić drugą wersję, jeżeli uważacie, że poprzednia też jest spoko, czyli nie musimy robić tak zwanego update with current settings, tylko tak naprawdę gwiazdka i plusik, create preset i nazwać go, nie wiem, dark black wersja 2 i w nawiasie co tam jest w innej wersji, tak? Czyli na przykład, nie wiem, w wysokich tonach jest na przykład trochę więcej, nie wiem, żółtego, bo dodałem w color gradingu. I tak się tworzy presety. Cała magia. Te dwie zakładki i już. Pamiętajcie, tak jest lepiej, ponieważ wy nie chcecie zmieniać tutaj nic. Każde zdjęcie będzie inaczej zrobione. Wam tylko zależy na tym, żeby było narzucony ten kolor. I oto w taki magiczny sposób tworzycie swoje style. I tak właśnie ci youtuberzy, instagramerzy, erzy i jerzy sprzedają swoje presety. Ale tak naprawdę szczerze, spoko kumam. Często ja kupę, kupę lat temu sam potrafiłem kupić jakiś preset, bo interesowało mnie, jak ktoś doszedł do danego koloru. Tak, jakim cudem on jak poskładał właśnie ten color mixer, color grading do kupy, że wychodzą mu takie kolory na obrazie, a nie inne.
I uważam, że jeżeli jesteś na początku drogi i masz jakiegoś swojego ulubionego fotografa i podoba ci się jego styl, to tak, kup od niego preset, tylko proszę cię, nie używaj go 1 do 1, nie używaj go w 100%. Dodaj coś od siebie, tak? Weź, wrzuć ten preset, pobaw się tutaj suwaczkami z color gradingu i z color mixera, pobaw się trochę, delikatnie to pozmieniaj. Albo wykorzystaj to jako bazę do tego, że ty pójdziesz gdzieś dalej, tak? I zapisz sobie jako swój już własny preset i idź dalej. I uwierz mi, za jakiś czas nie będziesz myśleć o zakupie presetu, wręcz będziesz myśleć, jak mogę zrobić coś swojego unikalnego, tak aby właśnie wyróżnić się na tle innych fotografów, czy to na Instagramie, czy na Vero, czy na innych platformach, Facebook, nie Facebook, nie wiem, gdzie tam jeszcze się wrzuca teraz zdjęcia. Nie, to w taki sposób możesz po prostu nadać swój styl. Pamiętajcie, wszystkie zmienne, i to mówię wszystkie, od zwykłych, podstawowych, ostrzenie, dehaze, nie dehaze, wszystko to zmieniacie i potem możecie zrobić zapisz jako preset. Do czego też jeszcze możemy wykorzystywać presety? Oprócz tego, że masz swój styl, on ułatwia też pracę na przykład dla klientów. Załóżmy, że jakiś klient zleca Ci zdjęcie, nie wiem, budynku, produktu. Robi serię zdjęć. No i wiadomo, że nie możesz mu oddać, na przykład, nie wiem, zrobisz zdjęcie scyzoryka, tak? Robisz zdjęcie scyzoryka. Robisz to z różnych ujęć, trochę inaczej światło ci się poupadało, ale nie możesz zrobić tak, że robisz jedno zdjęcie, po czym kolejne już jest całkowicie z innej parafii i kolory się nie zgadzają, i balans bieli, nic nie jest jakby ciągłością, każde zdjęcie jest jakby całkowicie inne. I tutaj właśnie przechodzą też te presety. Możecie sobie stworzyć jakieś takie grupy, gdzie na przykład będzie grupa klient i preset pod tytułem, nie wiem, szwajcarski scyzoryk z firmy jakiejś tam, tak? I firma X, tworzysz preset pod dane zdjęcie i potem możesz po prostu tak naprawdę zaznaczyć wszystkie zdjęcia z danej serii, apply preset i potem to już tylko delikatnie się bawisz właśnie światłem, czy jakimś maskowaniem, jakieś takie delikatne korygowanie, ale wiesz, że kolory się zgadzają, bo wszystkie są takie same. I klientowi, jeżeli to podasz i on to wrzuci na przykład na swojego Instagrama, czy na swoją stronę internetową, to nie burzy mu to jakby wizji, że ktoś zrobił mu zdjęcia, nie wiem, na tle roślinek, a na każdym zdjęciu tony zielone są inne, tak, że rośliny wyglądają całkowicie inaczej. No to nie przejdzie. Klient do ciebie wróci i powie, słuchaj, fajnie, ale kolory się nie zgadzają. Możesz to ujednolicić, bo to będzie, nie wiem, w karuzeli 10 zdjęć i chcielibyśmy, żeby to się trzymało kupy.
Tym też Ci pomogą Ci presety. Możesz to potem wykasować oczywiście, bo ja też często tak robię, że jeżeli na przykład mam zlecenie jakieś fotograficzne, zrobię jakąś serię zdjęć, zrobię szybki preset pod dane zdjęcia, pod danego klienta i wyślę i klient jest zadowolony, to czasami te presety potrafią jakby ewoluować i trafią do mojego głównego jakby działania, ale też często jest tak, dobra, to nie jest jakiś, to nie były presety, które były mega wielce skomplikowane i naklikałem się 3 dni, tylko to była po prostu podstawowa korekta, typu właśnie balans bieli, kolor jakiś tam, jakiś tam, tylko po to, żeby 10 zdjęć wyglądało identycznie. Nieważne pod którym kątem to zrobiłem, wszystko wygląda ładnie. Wykasować, zapomnieć. Twoja praca wtedy całkowicie się jakby przyspieszy. Nie robisz każdego zdjęcia od zera, tylko już masz bazę, a tylko potem są tylko tak zwane korekta lokalna, tak? Czyli na przykład jakieś maskowanie, nie maskowanie, tu to, tu tamto. Także jeżeli myślisz i nie wykorzystywałeś presetów w swoim życiu, uważam, że warto. Myślą z tym informacjami na temat presetów i wstępne informacje na temat color gradingu i tworzenia swojego stylu na Instagramie zostawiam Wam dzisiaj. Jeżeli chcielibyście, żebym wszedł głębiej w kolory, w kolorowanie, jak w ogóle w teorię kolorów, dajcie znać, bardzo chętnie to zrobię, bo to jest ten dział, który mnie najbardziej kręci, jeżeli chodzi o fotografię. I co? I widzimy się następnym razem. Na razie, cześć.